Cześć, ja jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek z Factorio na kanale i w tym odcinku jeszcze nie wiem, co będziemy robili, raczej będziemy się rozbudowywali. Ale najpierw chcę ułożyć te działka tutaj tak, żeby były sobie ładnie ułożone. No w ten sposób. Będziemy też zajmowali się może budową już muru taką wokół całej bazy. A tutaj brakuje mi jednego miejsca, dobra, będzie w ten sposób. Ale tym się zajmiemy za moment. Najpierw zabiorę te laboratoria. Wypadałoby już zautomatyzować czerwone badania. Jakby się nawet dało, to od razu obie strony badań. A więc i czerwone, i zielone. Tak, zielone chyba to one były. Dobra, tak więc tutaj wrzucę sobie dodatkową linię żelazną. O tak. Lubimy więcej żelaza. Oraz jako, że ta przepalarnia jest gotowa, to wypadałoby też dorzucić do całości przynajmniej tą jedną linię miedzianą. To potem się zmieni, że ta linia miedziana może będzie żelazną na powrót, no ale nie w tym momencie. Dobra, tu mamy rury. Rury sobie wezmę. Rury idą na mur. Dlaczego rury idą na mur? Taka jedna rzecz. Rury buduje się bardzo łatwo. Jedna żelazna płytka na jedną rurę. Jedna rura ma też no 100 punktów zdrowia. To nie jest dużo, ale... O, tutaj są te badania. Ale to wychodzi taniej niż mur obronny, którego nie mam nawet zbadanego w tym momencie, a jest wystarczająco skuteczne. Tutaj wezmę sobie amunicję. Dobra, jedna rzecz, którą chciałbym stworzyć, to jest tak. Będę potrzebował więcej automatów. Ja potrzebuję do automatów wszystkiego, <laughs> a nie mam niczego. Dobra, już wzięte, już będę miał automaty. Będę miał podajniki, długie podajniki. Chciałbym też zrobić tak, żeby działka tworzyć już w sposób, powiedzmy, ciągły, żeby mieć tych działek trochę, żeby się tworzyły, żeby móc budować ten mur mój. Niedługo się stanie, bo kolejne gniazda do usunięcia. Te trzy gniazda, czyli te dwa i te jedno. Tak, te trzy gniazda łącznie będą musiały zostać usunięte prędzej niż później. Dobra, to idzie w ten sposób i tak, tu idzie jeden podajnik taki, jeden taki i jeden taki, i jeden taki i taki. I tu idzie to. I teraz ty tworzysz działka, ty tworzysz tryby.
Podłączenie do prądu. 1, 2, 3 słupy. I są działka. Myślę, że takie dwa staki działek zdecydowanie będzie wystarczająco. <laughs> One nie będą się zbyt szybko tworzyć, ale będą się tworzyć i to jest ważne. Kolejna sprawa. Laboratoria. Tak więc, co potrzebuję do badań? Potrzebuję kół zębatych oraz miedzi, z tego co pamiętam. I to w ilościach takich większych, chyba 1 do 5, jak dobrze pamiętam. No chciałbym już, żeby to było 5, żeby na sekundę szło, to potrzebuję 5. To jest w stanie 4 na sekundę. Nie. Jedną płytę nie. Czekaj, czekaj, czekaj. Dwie płytki żelazne, ale to pół sekundy wytwarzania, tak więc dwa żelazne koła na sekundę, ale zrobię tak, że będzie pod jednym. Czyli dam 5. 5? Tak, 5. Po 5 sekund wytwarzania. Dobra, gdzie są moje automaty? Potrzebuję więcej surowców. Ja mam żelazo. A tutaj będę miał mieć te żelazo. Trochę minie, zanim się uzbiera. A to jest i tak w porządku. Ty chcesz długi podajnik. Wyjściowo będą dwa krótkie. Teraz to będzie szło tu. Tutaj dodatkowe dwa podajniki. Każdy będzie miał krótki do miedzi. Będzie miał krótki tutaj. I będzie miał długi wyjściowy, który będzie już wykładał mi badania. Jak dobrze to liczę. Teraz tak, ty robisz kółka zębate, a wy robicie to. Teraz czas podłączyć prąd. I jeżeli się nie pomyliłem, powinienem mieć czerwone fiolki. I mam czerwone fiolki, bardzo dobrze. Teraz tutaj odejdę trochę dalej, stworzę dodatkowe laboratoria. 10 laboratoriów powinno starczyć na jakiś czas. Więcej żelaza poproszę. I będę potrzebował też dodatkowych podajników. Podajniki. Dobra, tyle niech się tworzy. Przy okazji zróbmy od razu może... No to nawet może być ciekawe, żeby stworzyć od razu zielone badania. Do nich potrzebuję taśmociągu i podajnika. Jak ja wezmę sobie taśmociąg? Potrzebuję żelaza na pewno. Jak ja wezmę ze żelaza tutaj, to zacznę tworzyć te zielone badania tutaj na górze.
To jest dobry pomysł. Raczej ciekawa. Nie wiem, jak to zrobić jeszcze. Zatem zrobię w ten sposób, że tutaj będzie to zakręcało. I tutaj będą szły laboratoria 2, 3, 4, 5. I tutaj 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 podajników. I tutaj też idzie 5 podajników. I na razie to nie jest zbyt równo. Dobra, zrobię tak, żeby było równo. <laughs> Chcemy, żeby to było równo. Chociaż bardziej powinienem powiedzieć, że ja chcę, żeby to było równo. Czyli to musi iść troszkę dalej. I w ten sposób będę miał już w miarę przyjemne badania. Jeden taśmociąg więcej w porządku. Dobra, fiolki wyłożyć. Wyłożone, bardzo dobrze. I teraz podłączenie prądu i badania ruszyły. Więc mogę badać dosłownie wszystko. Tylko będzie mi brakowało zielonych. Więc stwórzmy te zielone badania. Będę potrzebował tak. Będę potrzebował zielonych układów elektronicznych. I wiecie co? Ja je zrobię. Ja je zrobię. Do zielonych układów elektronicznych potrzebuję 3 razy miedziane płytki. Zaraz zielone układy potrzebuję. Tak, żelazne płytki też będę potrzebował. Tutaj idzie miedź. Potem to idzie tu. Jakoś nierówno mi to wyszło. Ty idziesz tu. I tutaj idzie to, a tutaj idą kable. Dobra. I to powinno być już w porządku. I zrobię w ten sposób, żeby ta jedna linia poszła sobie tutaj tędy. Tylko potrzebuję jeszcze przeprowadzić tu żelazo. No, przeprowadzenie żelaza to nie problem. Prawda? Prawda. Prawie prawda. Zaraz to idzie tak. Nie. To idzie tak. To przechodzi, a to nie wychodzi. I to idzie tak. Też zaraz, zaraz, zaraz. Jak ja to robiłem? Na pewno zrobiłem w sposób taki, że to fajnie działało.
Już wiem. To idzie tu, to idzie dalej. W ten sposób. Troszkę dalej. Brakuje mi podziemnego taśmociągu. Podziemny taśmociąg. Raz, dwa, trzy. Twórz mycia. Oho, i badania mi się skończyły. Prawie. Mogę zbadać szybki podajnik, ciężki pancerz. Nie jestem pewien, ale stalowy topór to na pewno się przyda. Stalowy topór to brzmi jak coś, co będzie dobre. Dobra, i to idzie tu. I w ten sposób tylko oddzielam część od linii. Prawda? Dobra, ty idziesz tutaj dalej. To nie jest zrobione w jakikolwiek sposób odpowiedni, wiem o tym. Ale powinno wystarczyć przynajmniej na ten moment, żeby stworzyć potrzebne nam przedmioty. Już muszę przyznać, że to wygląda całkiem w porządku. Tak więc mam teraz zielone układy elektroniczne, przynajmniej powinienem mieć. Mam zielone układy elektroniczne, bardzo dobrze. Więc teraz mogę stworzyć tak, mogę stworzyć taśmociągi. Potrzebuję stworzyć taśmociągi, zrobię to tutaj. Żeby stworzyć taśmociągi potrzebuję. Tak, wrzucę to w ten sposób. Może być. Tego potrzebuję dwóch. Przy okazji do tego potrzebuję żelazne kółka, potrzebuję i żelaznej płytki też, i układy elektroniczne też. Ej, to bardzo ładnie się wszystko składa, bo ja mogę zrobić coś takiego. Ok. I potrzebuję tutaj... O, już mury mi się zrobiły, ale widzicie, do tego potrzebuję kamiennych cegieł, a na razie nie przepalam cegieł żadnych. <laughs> Więc tak czy siak normalnych murów jeszcze nie jestem w stanie zrobić. A gniazda denerwuję. Zdecydowanie, które to są te gniazda? Jedno to jest te, drugie te. W tym momencie. To nie problem, tak więc to idzie tu. Co? Chciałbym, żeby te żelazo było na jedną stronę, ale tą drugą.
W ten sposób to zadziała? Zadziała. W ten sposób robione tutaj tryby będą lądowały na drugą stronę i to od razu będzie nieco bardziej kompaktowe. Ta kompaktowość nie jest jakaś kluczowa, czy w sumie jest kluczowa w tym momencie. Na ten moment. To może iść tu. A dokładniej to powinno iść tutaj troszkę dalej. Powiedzmy, że to idzie tu, to idzie tu. To wykładać będzie tu, to będzie nieco dalej na ten taśmociąg. I tutaj już będę tworzył odpowiednie rzeczy. Natomiast będę potrzebował zrobienia czegoś takiego. Tutaj dwa podajniki dam. I tak, tu idą trybki. Tryby, tu idą taśmociągi, taśmociągi. A tu idą podajniki. Będę musiał też stworzyć, żeby mi się otworzyły podajniki dla mnie, ale to przy okazji. Dobra, to idzie tu, to idzie tu. Wszystko mi się utworzy. To będzie wracać tutaj i tutaj będzie się wsypywać. Nie. Mój błąd. Nie będzie się tam nigdzie nic wsypywać. Najpierw musi się stworzyć odpowiednia rzecz. 2, 3, 4. Ja chcę 4. 5 i 6. Dlaczego 6? Ponieważ 6 sekund trwa tworzenie takiego pakietu naukowego. Jest tu troszkę za ciasno. To, że jest tu troszkę za ciasno, mi się nie do końca podoba. Będę w stanie to nieco zmienić. Chyba będę w stanie to nieco zmienić. 1, 2. I tutaj szósty. Dobra. Byłem w stanie to zmienić. Albo i nie. W takim razie będzie jeden mniej. Albo i nie.
Gdzie mnie atakują? Dzień dobry. Bardzo. A ty skąd się tu wziąłeś, co? Zniszczył mi piec. Co za złol. Skąd on się tu wziął? Musiał przyjść stąd, nie? Jeszcze gdzieś jakiś jest? Chyba nie. Nie widzę niczego. Ale skoro tu moje złole się pojawiają, to ja tutaj zostawię działka. Na wszelki wypadek. Mamy topór, bardzo dobrze. I to wszystko. Jakie badania mogę stworzyć? Uzbrojenie 2, to da mi granaty. Biorę to w ciemno. Automatyzacja 2 nie jest konieczna. Pasek na narzędzia. Wiecie co? Może nie w tym momencie. Bardziej mi się przydadzą chyba obrożenia od pocisków. Oraz solara. Po solarach mogę to, ewentualnie kolejny poziom obrażeń. Sieć sterowania nie. Zaawansowana. Przetwarzanie minerałów to może być dobre. Będę potrzebował zrobić też piec ze stali. Ale to zrobimy w pewnym momencie. Najpierw zakończmy budowę. Czemu tu się nie tworzą? A, brakuje żelaza. Dobra, jak to skończy, to i to zacznie. Więc nie będzie z tym problemów później. Wy chcecie zielone pakiety naukowe. Idziesz tu, to jest wykładane i wrzucane tam. Bardzo dobrze. To jest tu, więc mogę podłączyć prąd. Podłączmy ten prąd. I prąd podłączony. Teraz powinienem mieć zielone pakiety naukowe, które przy okazji przyspieszą mi badania. A jako że już mam jedno i drugie, przy okazji odznaczę sobie rzeczy, które już stworzyłem. Odznaczę sobie rzeczy. Wystarczy, że na nie najadę, żeby je odznaczyć. Wezmę sobie może nieco tego. Wezmę nieco tego, wezmę też tego. I stworzę też to. Wezmę też tego i tego. Stworzę więcej tego, stworzę też trochę tego i zacznę budować mur. <laughs> Zbudujmy ten mur w końcu. Tak, pojadę sobie tutaj prosto, tutaj nieco w lewo. Wezmę taśmociągi ze sobą także.
Aj, mogę iść. Mogę iść budować mur. Chyba nic się nie stanie. Zostawię tutaj jakieś takie wieżyczki obronne na wszelki wypadek. Gdyby jednak coś miało przyjść. To nie tak, że jakoś mi to będzie zawadzać, że one tutaj będą stały, a potem je zdejmę w razie czego. A mam już podstawowe rzeczy, więc jest jakiś plus. Potem zaczniemy budować coś konkretnego. To będzie dobre. Może tak pójść zniszczyć te gniazdo. O te tutaj. Ono tutaj przeszkadza najbardziej. Właściwie zamiast budować muru, zniszczyć gniazdo. Będzie spokój. Pytanie co z czerwiami. Część zostawi się, żeby się nie osiedlali mi tam. Mrówy nie osiedlały mi się tam. Mrówy w ogródku to zła rzecz. Zdecydowanie. Dobra, wiele tych tutaj rybek nie złapałem. Ale jeszcze mogę złapać te, mogę złapać te. A, dobra, idziemy. Zobaczmy, czy sobie damy radę. Bo tu są dwa gniazda. Dwa sporej wielkości gniazda. Uzbrojenie 2. Wiecie co? Zaczekam na uzbrojenie 2. Tak, zaczekanie na uzbrojenie 2 to będzie bardzo dobry pomysł. W końcu poziom uzbrojenia da mi zdecydowanie większe możliwości, takie jak możliwość rzucania granatami, a granaty B powinny być bardzo skuteczne na mrówy, przynajmniej na gniazda. Wiecie, obszarowe obrażenia i tego typu zabawki. Jest wyżej, jest wyżej. Ok. Teraz idziemy w górę, czyli ten mur jednak zrobimy przy okazji. Mogę skakać przez rury. <laughs> Jakie to jest miłe. Rury mnie nie zatrzymują. A oczywiście to dzięki modu Squeak True. O, skończyły mi się działka. Teraz czas na rury. Właściwie mógłbym od razu je dać. Dajmy od razu dwie warstwy rur. O tak. Od razu jakoś bezpiecznie się czuję. A to jest ważna rzecz. Przy okazji mamy już ponad 20 minut odcinka, więc tak jakby powinienem nieco kończyć. <laughs> Tak więc cóż, na ten odcinek to będzie na tyle. Dzisiaj dużo się podziało. Bardzo dużo rzeczy zautomatyzowaliśmy. Mamy już badania. Nie są zbyt szybkie. Przy okazji nie mogę podejrzeć. Będę musiał tam wstawić radar. Ale radar wstawię potem, w następnym odcinku już. A na ten to tyle. Dzięki wam wielkie za oglądanie. Zapraszam was do subskrypcji kanału oczywiście. Lecimy po 1000.
No i zobaczymy się w następnym odcinku z Factorio. Cześć!